Valtra idzie jak wściekła. No. Ja jadę talerzować, a oni jadą jeszcze wozić. Jeszcze na dwa zestawy zawsze wozimy i tak szybko nawieźli tu. Tu było głęboszowane, co był film. To tak ciężko szło. No, ale jak się z wami nie przywitałem, no to się witam. Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy talerzować po oborniku. Może trochę jeszcze coś ponagrywam właśnie zwożenie obornika. Podobał wam się film, albo podobają wam się moje filmy poprzednie i przyszłe, które się na pewno będą podobać, to zostawcie lajka i subika. No i lecimy po więcej, nie? Nawet jestem <laughs> nie na brudno ubrany, tylko dość elegancko, jak na prace polowe. No bo jednak uznałem, że jak będę jeździł tylko w ciągniku, to po co mam się jakoś na brudno ubierać, o. A tutaj się wiem, że nie wybrudzę. O, także co, no, ustawiam nawigację sobie. Może mam jakieś zapamiętane granice. Nie jestem pewien, może coś jest. Jakaś jest. Co to może być? Kurde, może będą dobre. Będziemy lotać. Dobra. O, jedziemy sobie ładnie. 11 na godzinę. Trzeba minąć kamienie. O, tam mi się targa, no bo tu jest nierówno niestety. Ten jeden talerz mi stoi. Może się zaraz zacznie kręcić, jak wyjedziemy trochę, to będzie równiej. No ale ślizgać się ślizga, bo kurde, na 90% i mieli, i mieli. Skręcam kołami, a to tak po chwili reaguje dopiero, nie? No ale po co obciążnik do talerzówki zakładać? Dodatkowe paliwo się pali tylko. Tak przeliczałem właśnie, to Valtra teraz po burakach w tym spaliła 48 litrów na hektar. Nie licząc tego, co John Deere zrobił z głęboszem, co sialiśmy po burakach i tam doprawialiśmy po prostu pod pszenicę, no. To tyle wyszło. <laughs> Dużo, niedużo, ciężkie warunki po prostu. Poplon już skoszony, w tym roku nie nagrywałem, bo nie miałem kiedy, byłem na studiach. Słaby, słaby, słaby i prawie go nie ma. Muszę ograniczyć, żeby mi nie przeskakiwało na czwarty półbieg. No, taki jest ten poplon. No lichy jest, jak nie wiem, no. Taki się ładny zapowiadał, a wyszło jak wyszło. No i co zrobimy? Nic nie zrobimy, no tak trzeba żyć dalej. Przekładnia chyba. Tak. Pierwszą tylko muszę tak ładnie wjechać. Aby się równo zrobiło, a później to już wiecie, jeździć jak tam wedle uznania, nie? No tu jest jeszcze po tym poplonie będziemy dawać obornik, więc po prostu jeszcze tu leży na polu. Chciałem powiedzieć, o kurde, wiozłem dzisiaj na przyczepie, już trochę liche ma opony. Wiozłem śruty te i tak dalej. Myślałem, że mi się normalnie w zakrętach pościągają te koła z felka, ale no się udało, całe szczęście dojechać na spokojnie. Po prostu już im się należy wymiana. Już tyle lat. I co? Co tu jeszcze ciekawego u nas? Żyto mają nam dzisiaj zabrać, zakontraktowane, bo po prostu nie mieli kiedy. Miało być we wrześniu zabrane, no ale już teraz będzie brane. Co jeszcze? Wytłoki mamy prawie na przywożone, zostały nam 3 wanny jeszcze, żeby przywieźli. I 2 korządków nam przywiozą pewnie dzisiaj albo jutro. Także już będziemy mieli 11 wanien wytłok, dwie wanny korzonek. Coś takiego. O kurwa, co tam? Aha! Ja wiem, co to było. To był ten kamień wielki. Co wtedy głęboszowałem i go tak postawiłem na prosto. Przysypali go gnojem i go nie widziałem w ogóle. No dobra. Jak się będzie orać, to się go weźmie już. Teraz nie będę go spod ziemi wykopywał. Ojciec będzie widział. Powiem mu zresztą.
A no tak to jest, jak się nie pojedzie od razu i zbierze, tylko się powie, a to się później zbierze, no ta. Zebrałem. Mhm. No talerzówko ładnie robi, nie wał rurowy, <laughs> tylko do podtrzymywania. Ale no jest okej. Ja tam jestem zadowolony. Ludzie hejtują rurowy, ja też hejtuję, bo do bezorkowca nic nie robi. Bo tych resztek praktycznie nie miesza, nie wciska w ziemię. No a talerzówka, no ona jakby rozpierdziela to wszystko, to jest inna zasada trochę działania, nie? No pamiętacie jak... Pamiętacie. Jak nie pamiętacie, to sobie obejrzyjcie, ja wam tu przypnę. Gdzieś do góry. Jak tu był głębosz i jakie tu były skały. Teraz właśnie po tym talerzuję, nie? Ale nie będzie równo, o kurwa. Jak mi... Na nawigacji nie będzie się dało jechać za bardzo. Bo zobaczcie jak lata talerzówka, nie? Jak na nawigacji nie wyjdzie ładnie, to się będzie jechało z łapy, a co? No, tutaj, tam jeszcze dwa, no w sumie może dwa, trzy przejazdy. I będzie potalerzowane. No raz, dwa idzie, nie? Jak jest koń dobry do nawigacji, to kurde wszystko ładnie idzie. Będzie tu orane i będą buraki na całości. Zobaczymy, jak wyjdą. Tu buraka jeszcze nie było. Tu mamy obok rzepak. Ładny jest, nie za duży. Nie taka kapucha. Obciążnik by się przydał, bo by się lepiej jechało, nie? Właśnie po oborniku to fajnie się z obciążnikiem jeździ, bo tą oś przednią dociska. Nie ma takiego czegoś jak poślizg przednich kół. No a tutaj likwidujemy poplon. Też obornik poszedł. Może w mniejszej dawce, ale poszedł. Likwidujemy poplon i będzie orka. No, ładnie tą talerzówką się uprawia, no kurde, no poplon praktycznie ścięty tak z obornikiem, że nie ma śladu po nim, nie?
To znaczy, że coś tam podcina. A tu była ta pryzma od buraka, nie? To będzie trzeba chyba później wywieźć, chyba że się zaora. Ale wydaje mi się, że nie będzie trzeba tego. Nie ma dużo tych resztek, to się chyba zaora ładnie. No tutaj tak nie ściąga, jednak tam było bardzo dużo tego obornika. I po prostu ściągało ten ciągnik, a tutaj jest ok. Tu też jest pioch. Kukurydza będzie na przyszły rok. Valtra idzie jak wściekła. Kabina jest dobrze wyciszona moim zdaniem. No tutaj siałem siewnikiem ten poplon, tak żeby jeszcze sobie potestować. Raczej myśleliśmy, że może go też zbierzemy, ale no lipa, nie urósł za bardzo, więc szkoda było nawet koszenia. No i widzicie, jest wszędzie grzyb wyszedł, żółty się porobił i tego nie zbieraliśmy po prostu. Susza jest jak byk, na to nie ma rachunku. Te maszyny, to wszystko, to jest ciekawe dla nas, nie? Jak hobby. Ale no też trzeba z tego żyć, nie? Bo tak już jest dużo hobby, można się bawić, jak czegoś jest mało, ale jak już są jakieś większe ilości, no to musi się to opłacać, a no ostatnio coraz ciężej. Się rozwijamy. No ale w pewnym momencie też będzie przesyt, już nie będzie rozwoju, nie będzie nowej maszyny co roku, tylko co parę lat albo no nie wiem, no używki się będzie kupować, bo nie będzie nas stać. A z racji tego, że twierdzimy z moim tatą, że jak ja wiem, że po prostu będę gospodarzył i będziemy w tym robić, no to lepiej kupić coś na lata niż męczyć się później z jakąś maszyną używaną, która będzie się psuła. My też nie jesteśmy mechanikami, żeby ją naprawiać, tylko jednak no nie można wszystkiego robić. Niektórzy potrafią i pracować w gospodarstwie i naprawiać sobie maszyny, tak jak ja potrafię pracować w gospodarstwie, jeździć na studia, nagrywać filmy, nie? No to dla niektórych właśnie ta mechanika w gospodarstwie to jest hobby, no. No i ja się też interesuję tą nowościami, technologią i w starszej maszynie tego nie uświadczysz. Możesz sobie dokupić nawigację, ale to nie jest to samo, co Nawigacja fabryczna, która jest zgrana z elektroniką ciągnika. Tam praktycznie możesz sobie, no możesz kontrolę, section control możesz sobie dołożyć, możesz sobie takie rzeczy, ale uważam, że to już jest trochę później dokładanie. No to jakby co powiedzieć. Miałbyś samochód, który na przykład ma 120 koni, a chcesz go zrobić na 200. No da się, nie? Tylko że to nie jest to samo jak kupić samochód, co ma 200 koni, nie? Może to łatwiej. Prostota obsługi już nie jest taka fajna, bo to nie jest wszystko tak pozgrywane, nie? Jak właśnie, jak seryjnie, nie? Fakt, teraz jest... Widziałem, że są dotacje te do 80% na rolnictwo 4.0 czy 5.0. No i nawigacja tam w fajnej cenie wyjdzie, bo tam może nawet wyjść, jak nawigacja kosztuje z 50-60 tysięcy, to możesz ją zrobić za 20% jej ceny, no także no za 12 tysięcy mieć nawigację, która jest warta 60 tysięcy. Fajnie. No i też myślimy o zakupie ciągnika. Kolejnego, nowszego. Bardziej Valtra, ale się wszystko może okazać. Najbardziej Valtra, o powiem tak. Rozwiązania w niej mi się podobają. Nam się z nią nic nie dzieje. I zadowoleni jesteśmy, więc czemu by nie? Więc jak zaczną... No i to zależy też od wniosków, nie? No bo jak wniosku nie przejdę albo coś zrobią, że nie będzie, no to wtedy będziemy myśleć nad używanym albo nie będziemy kupować na razie. Takie potalerzowane pole bardzo dobrze się orze, dużo lepiej. No i trzeba wymieszać w ciągu 12 godzin, nie? Obornik, a no nie mamy czasu teraz orać, tylko będziemy później orać. Więc trzeba jakoś to w tej ziemi, trzeba to jakoś zakryć, nie? No i latamy. Znowu miałem rozjaśnione, zapomniałem tego zmienić. Od czasu jak kopaliśmy buraki w nocy, rozjaśniłem wtedy, żeby było więcej widać. I zapomniałem wyłączyć, teraz dopiero spojrzałem na ekran, że coś za jasno mi ten obraz wychodzi. Później ciężko to obrobić, jak jest takie jasne. No. Jedziemy tutaj. Wożą, wożą, oporowo.
I tą łąkę chyba też będę talerzował. Bo już nic na niej nie ma i będzie chyba albo będzie przesiana, albo będzie pole. Jeden. I drugi klasycznie. No i trzeci. Bo zwykle praktycznie od razu talerzujemy, więc jest jazda. Jak to zawsze mówię, kombinat jest zrobiony. No także <clears throat> nagrywam z telefonu dzisiaj, no bo nie wziąłem karty do GoPro. Uprawiamy tutaj po znajomemu usługę. Będziemy to obrabiać, ale jako usługowo. Po kukurydzy mulczowaliśmy tutaj właśnie. Nie miałem czasu wam nagrać, bo ja tego też nie robiłem, tylko mój tata, bo nie było mnie w domu. No, także talerzuję. Zobaczcie, jak się to ładnie wszystko uprawia. Pójdzie na to później bezorkowiec. Będziemy testować bezorkowiec Expom Krośniewice od naszego znajomego, pana Stanisława. I dzisiaj taka właśnie akcja, bo to kawałek od domu jest, więc tata przyjechał tutaj z Mirkiem rozsiać nawóz, polifoskę i będziemy siali pszenicę. No, a ja talerzuję od razu i w czwartek będziemy, jutro Wszystkich Świętych, w czwartek będziemy tutaj i będę rano jechał bezorkowca, a później będziemy siać. No, teraz idzie wapno granulowane, a tam jest jeszcze polifoska, tylko nie wiem jaka, chyba piątka, bo tylko to co było. A pszenicę będziemy siali, kurde, nazwa, Diplo? Coś takiego? Jak taka jest? Chyba jest coś takiego. Coś takiego będziemy siali. No to zobaczymy, jak to wyjdzie w sumie, bo jeszcze nie wiem. Nie no. Z ręki trochę ponagrywam, trochę później jeszcze potalerzuję po plonie, na którym głęboszowałem. Bo było za mokro, żeby tam jechać z talerzówką, dopiero dzisiaj. Dzisiaj jest trochę lepiej. No sami widzicie, że koła się nie obklejają, to znaczy, że nie jest źle.